W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza powiemy o nowym centrum odwiedzających Muzeum Auschwitz, które otwarte będzie piętnastego czerwca. Pokażemy nową inwestycję M Z K, zapowiemy zamknięcie ulicy Krasickiego pod kolejowym wiaduktem, przypomnimy o zmianach w parkowaniu w obrębie rynku, a także zaprosimy na weekendowe aktywności. Muzeum Auschwitz uruchamia nowe centrum obsługi odwiedzających. Od piętnastego czerwca turyści będą wchodzić do muzeum od strony ulicy Więźniów Oświęcimia. Stamtąd będą przechodzić na teren miejsca pamięci oraz wracać do budynku po wizycie osobnymi przejściami podziemnymi.
Kończy się duża i ważna inwestycja dla muzeum, ale przede wszystkim ważna dla odwiedzających miejsce pamięci. Dotychczasowa przestrzeń recepcyjna, ta, w której odwiedzający byli przyjmowani, spotykali się z przewodnikiem, rozpoczynali zwiedzanie, to przestrzeń, która została stworzona w latach sześćdziesiątych poprzedniego wieku, więc już bardzo leciwa i nie przystająca tak ogromnej, tak ogromnej frekwencji, jaką mamy w miejscu pamięci w ostatnich latach. czternastego czerwca w szczególnym dniu, bo w Narodowy Dzień Pamięci, będzie otwarcie nowego Centrum Obsługi Odwiedzających muzeum, a już od piętnastego przez tą przestrzeń będą przechodzili wszyscy ci, którzy będą zwiedzać miejsce pamięci.
Nowe centrum zlokalizowane jest w pobliżu byłego obozu.
To niezwykle ważne, że powstanie tutaj około dwustu, ponad dwieście miejsc parkingowych nowych, w tym około pięćdziesiąt dla autokarów. Powstanie cała nowoczesna infrastruktura recepcji odwiedzających, łącznie z przechowalnią bagażu, z dużymi toaletami, z, z księgarnią.
Jest także sala kinowa, gdzie odwiedzający mogą obejrzeć film wstępny. Obok powstaje nowoczesny trzypiętrowy hostel. Inwestycje te realizowane są ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, budżetu państwa w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego przy wsparciu Ronalda Laudera oraz Joela i Uliki Citron, dotacji celowej Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz środków własnych muzeum. Ich koszt to blisko pięćdziesiąt dziewięć milionów złotych. Przeniesienie obsługi odwiedzających może generować problemy komunikacyjne na osiedlu Zasole, zwłaszcza w rejonie ulicy Pileckiego. Mieszkańcy tej części miasta obawiają się wzmożenia ruchu samochodów i problemów z zajmowaniem osiedlowych parkingów przez turystów. Już teraz dają im się mocno we znaki. Miasto stara się pomóc mieszkańcom w rozwiązaniu tych trudności.
Mamy świadomość, że po czternastego czerwca będziemy mieć nową rzeczywistość na terenie naszego miasta. Staramy się przygotować do tego i dlatego też Proponujemy wszystkim odwiedzającym, aby skorzystali z naszego parkingu Park and Ride i zostawiając samochód na parkingu, przemieścili się w rejon Państwowego Muzeum dedykowaną linią numer M. Spowoduje to sytuację taką, że no, będzie możliwość zaparkowania w bezpiecznym miejscu i przemieszczenia się na, na teren muzeum. Natomiast unikniemy sytuacji takiej, że na terenie naszego miasta, w, w rejonie Państwowego Muzeum będziemy mieć zdecydowanie mniej aut, co też spowoduje no, mniejsze trudności dla naszych mieszkańców.
Aby skorzystać z Park and Ride, konieczne będzie wykupienie biletu M Z K. Nowa linia M będzie kursowała co trzydzieści minut od godziny dziewiątej do szesnastej. Miejski Zakład Komunikacji zrealizował nową inwestycję. Przy bazie powstała myjnia automatyczna. Na razie obsługuje tabor M Z K, a od września będzie ogólnodostępna.
Miejski Zakład Komunikacji może się pochwalić zakończeniem nowej inwestycji. Bardzo ambitne zadanie to jest wybudowa automatycznej myjni autobusowej, tak naprawdę od podstaw, bo w tym miejscu kiedyś była ta zabytkowa, zużyta technicznie myjnia. Dzisiaj jest to, tak jak ten obiekt, który za, za mną widać, w pełni zautomatyzowany, jest kilkanaście programów mycia, obieg wody zamknięty, dziewięćdziesiąt procent wody z tego obiegu jest odzyskiwana i wykorzystywana do dalszego mycia. Także tutaj znacznie to poprawi komfort pracy kierowców, którzy do, do tej pory byli odpowiedzialni za utrzymywanie autobusów w czystości. Cała inwestycja kosztowała dwa i pół miliona złotych netto. Została ona w większości sfinansowana ze środków własnych i przy wsparciu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej poprzez udzielenie pożyczki na preferencyjnych warunkach w wysokości pięćset pięćdziesiąt tysięcy netto. Jest to nasz nowy nabytek. Kierowcy się bardzo cieszą, że im to usprawni pracę. No i w tej chwili prowadzimy, że tak powiem, już mycie na bieżąco. Na razie wykorzystujemy tą myjnię do potrzeb własnych, niemniej jednak przygotowywujemy się do komercyjnego, usługowego wynajmu jakby tej myjni pod potrzeby autokarów. Jesteśmy w dobrym miejscu między dwoma różnymi muzeami i tutaj bardzo często kierowcy zaglądają i pytają, czy mają taką możliwość, więc jeżeli się już przygotujemy odpowiednio finansowo, będzie można również skorzystać komercyjnie z usługi mycia autobusu.
Na linii kolejowej numer dziewięćdziesiąt cztery na odcinku Kraków-Płaszów-Skawina-Oświęcim prowadzone są prace modernizacyjne. Od pierwszego czerwca obejmują one również przebudowę wiaduktu kolejowego na trasie tej linii, który znajduje się przy ulicy Krasickiego. Stąd do końca roku ulica Krasickiego pod wiaduktem będzie zamknięta dla ruchu. Kierowcom przypominamy o zmianach w parkowaniu w rynku głównym i przyległych ulicach. W niektórych miejscach powstały tak zwane powierzchnie wyłączone, aby kierowcy nie łamali przepisów obowiązujących w tych miejscach. Przy cukierni Kołaczek samochód można ustawić wyłącznie pod skosem. Za sprawą zmian przybyło też miejsc postojowych. Dodatkowe miejsca wygospodarowano przy sądzie rejonowym. Nowe powierzchnie do parkowania są w bocznych ulicach od rynku, przy ulicy Klasztornej i Knycza. Kolejne są przy ulicy Solskiego, przy zaniżonym chodniku, w rejonie Kwiaciarni i przy ulicy Piastowskiej. Już dzisiaj zapraszamy na następny weekend, siedemnastego i osiemnastego czerwca, który należeć będzie do osób aktywnych, lubiących wypoczynek na świeżym powietrzu. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji przygotował dwie atrakcyjne imprezy, które cieszą się niesłabnącą popularnością.
Miejski Ośrodek Sportu serdecznie zaprasza wszystkich Państwa na rodzinny rajd rowerowy. Jest to nasz już dwudziesty trzeci. Trasa rajdu przebiega y, Kamieniec do punktu y, Gromiec, gdzie mamy półmetek. Następnie wracamy na metę, na stadion, y, na ulicę Legionów. Przewidujemy wiele atrakcji, cennych nagród, test wiedzy.
Bilety na rajd rowerowy w cenie dwudziestu złotych są już dostępne w sprzedaży. Więcej szczegółów można znaleźć na stronie MOSiR.
Więc zapraszamy serdecznie. Mamy nadzieję, że pogoda nam dopisze i wszyscy mile spędzimy ten y, wspólny, rodzinny dzień.
Tegoroczny sezon kajakowy rusza w niedzielę osiemnastego czerwca. Do pokonania jest niezwykle malowniczy, blisko dwuipółkilometrowy odcinek na trasie od tak zwanej plaży przy bulwarach do progu wodnego w Krukach.
Wypożyczalnia jest czynna od godziny dwunastej do siedemnastej. Na bulwary plaża wszystkich serdecznie zapraszamy. Cena biletów: bilet normalny osiemnaście złotych, bilet ulgowy czternaście złotych. W cenie zawiera się wypożyczenie kajaku, transport z punktu docelowego na bulwary oraz ubezpieczenie. Do tej pory jest bardzo duże zainteresowanie. Myślimy, że w tym roku też spora grupka ludzi skorzysta. Mamy nadzieję, że pogoda nam dopisze i odbędą się wszystkie zaplanowane spływy.
Kolejne terminy spływów są to dziewiątego i dwudziestego trzeciego lipca oraz szóstego i dwudziestego sierpnia. Organizator zastrzega sobie możliwość ich odwołania z uwagi na stan wody lub nieodpowiednie warunki atmosferyczne.